Cześć, nazywam się Anna Zdzieszyńska i zapraszam Cię do wysłuchania podcastu Końska Dawka Rozwoju. Podcast ten jest o rozwoju i dla osób, które chcą się rozwijać, a konie są bohaterami historii i tłem do pytań, które mogą Ciebie zainspirować do pracy nad sobą. Cześć! Czasami jak będziesz obserwować jazdę konną, którą ktoś prowadzi, którą prowadzi trener, możesz usłyszeć taką komendę: bat, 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 albo no użyj bacika, batem, batem, bat za łydką, bat po łopatce, bat, bat, bat. No i wydawałoby się, że ten bat to straszna rzecz. Ale sam bat nie jest straszny, tylko to, w jaki sposób go używamy. Czyli możemy użyć bata prawidłowo, bądź użyć bata nieprawidłowo. Po co tak naprawdę używa się bat, szpicrutę, <laughs> jakkolwiek byśmy to nie nazwali, palcat, bat ujeżdżeniowy i wiele różnych rodzajów faktycznie batów jest w jeździectwie. I jak myślisz, po co się używa bata? W powożeniu, w lonżowaniu, w jeździectwie. No powiem Ci na przykład o lonżowaniu, ponieważ swego czasu byłam osobą, która lonżowała bardzo dużo konie, które pracowały jako konie woltyżerskie, czyli osoby, które pracowały z koniem, wskakiwały na niego i robiły różne ćwiczenia akrobatyczne i gimnastyczne na koniu. A ja byłam tym, który prowadzi konia i odpowiada za to, żeby koń szedł równo, rytmicznie i bezpiecznie. I do czego służył mi bat? Po pierwsze, do wskazania, że koń ma rozpocząć ruch. Po drugie, do utrzymania go na obwodzie konia. Po trzecie, do zatrzymania. Umiem dość dobrze operować batem nadal, mimo że teraz już lonżuję konia tak po prostu, żeby się ruszył, nie, nie na zasadzie takiej profesjonalnej. Natomiast umiem dotknąć bata w przeróżne części, znaczy umiem batem dotknąć konia w przeróżne jego części. Ale przyznam Ci się, że zdarzało mi się używać bata niewłaściwie podczas jazdy konnej. Podczas jazdy konnej bat ma wspomagać łydkę, ma być dodatkowym impulsem, sygnałem, który ma pokazać tak, idź do przodu, tak, weź, zdobądź ener- się na energię i wykonaj skok. Czyli jest, bat jest pomocą, tak jak głos. No i znowu, nie samo narzędzie jest nie okej, tylko to, jak tego narzędzia stosujemy. Czyli bat absolutnie nie służy do bicia konia. Jest pomocą w komunikacji z koniem. Jest prośbą do wzmocnienia wysiłku, albo właśnie jest prośbą o na przykład mocniejsze zaangażowanie zadu. I podobnie jest z informacją zwrotną krytyczną.
I celem tej informacji jest zwrócenie uwagi na błąd, niewłaściwe zachowanie, a nie karanie. Celem jest zaproszenie do korekty, na przykład zachowania, do zmiany jakiegoś schematu, do dołożenia większych starań i tak dalej, a nie do ukarania. No jak używać informacji zwrotnej, tej krytycznej? No tak jak bata, odpowiednio. Po pierwsze, miej dobrą intencję. Po drugie, wskazuj. Użyj tego jako wskaźnik, jako sposób komunikacji. Znaczy słowa użyj jako wskaźnik, jako sposób komunikacji. Rozmawiaj. Oczywiście zachęcam do tego, żebyś zastosował, zastosowała model FUKO, czyli najpierw porozmawiajcie o faktach. Miejcie pewność, czego dotyczy sytuacja. Ty, jako osoba, która będzie udzielać informacji zwrotnej, upewnij się, czy obie strony widzą, rozumieją, postrzegają problem dokładnie tak samo. Następnie powiedz, dlaczego to jest dla ciebie ważne, wyraź swoje uczucia albo ustosunkuj się do sytuacji. Omówcie konsekwencje dla sprawy. Albo powiedz, jak ty to widzisz, albo upewnij się, jak rozumie to druga strona. Dlaczego to jest ważne, jakie konsekwencje to może rodzić dla relacji, dla biznesu. Następnie daj przestrzeń na wygenerowanie planu działania, bądź porozmawiaj o oczekiwaniach. Powiedz, o co prosisz. To jest istota informacji zwrotnej korygującej. No i oczywiście taki już alfabet naj, najchętniej od razu po, żeby ktoś nie nauczył się niewłaściwego nawyku. Mów o sytuacji albo o zachowaniu, nigdy o osobie. Zawsze w cztery oczy, z zachowaniem szacunku. To jest takie no, A B C, z którego nie startuj z FUKO, jeśli nie zamierzasz mieć dobrej intencji i nie zamierzasz uszanować tej drugiej strony. I pytania na dziś. Pytania rozwojowe na dziś. Kiedy prawidłowo udzieliłeś informacji zwrotnej krytycznej? Jaki wpływ na proces udzielania informacji zwrotnej ma intencja? Od czego zaczniesz rozwój umiejętności udzielania informacji zwrotnej korygującej? Dzięki za dziś. Proszę o polubienia, o subskrypcję, czy na YouTubie, czy na Spotify'u, czy na Apple Podcasts. Jeśli podoba Ci się to, co robię, zapraszam. Podziel się z innymi, zareklamuj mój podcast tym, którym może się on przydać. Pozdrawiam. Pa!